Tak słowem wstępu to dzięki Rivlo za zaproszenie na serwer wasz. Yy, może wbiję, raczej wbiję, ale zobaczymy. Yy, bo na przykład chciałem dzisiaj nagrać odcinek, ale coś yy, nie mogłem wbić, więc yy, no, nagrałem ten odcinek, bo tamtego nie mogłem nagrać. Yy, no ale to nie o to chodzi. Yy, taka informacja właśnie, że raczej wbiję, ale nic nie obiecuję. I wiem, że miał być dzisiaj odcinek z Monsziowa, ale, ale nie miałem ochoty grać w Monsziowo, a vloga nie zmontowałem, więc też go dzisiaj jeszcze nie ma. Elo, elo mordeczki, ja jestem Monszi i witam was w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku e, poradnikowy odcinek. Zaczynamy nową serię generalnie, e, czyli mm, jak, jak, jak ją nazwę, to i dyky jak ją nazwę, nie wiem. Ale będziemy w niej teksturpaka jakby robili. W sensie nie będziemy w niej robili teksturpaka, tylko będę wam mówił, jak zrobić teksturpaka. Yy, taki poradnik. Yy, ja się nauczyłem u Devu to robić. Yy, u niego na kanale, także będziecie mieli link w opisie do jego kanału. Bo żeby robić teksturpaki, no to takie kody trzeba tam robić. Trzeba to kodować, programować trzeba te teksturpaki, nie? Yy, No i ja te kody brałem od niego właśnie, więc nie wiem, skąd on je brał, yy, ale, ale wam je dam po prostu. Wam je dam i tyle. Ale może zaczynamy od tego, że wchodzimy w folder, musimy wejść z yy, teksturpakami, także wpisujemy procent appdata procent. Halo, procent. Procent appdata procent. Yy, no i tu nam się odpala folder roaming. Yy, odpalamy folder kropka minecraft. Yy, odpalamy, powiedziałem. No i resource pack. I tutaj mamy... A, bo ja już nagrywałem wcześniej. Yy, już nagrywałem... Halo. Już nagrywałem to wcześniej. Yy, ale się nie nagrało dobrze i muszę jeszcze raz to nagrać. Yy, ten odcinek w ogóle, bo tam ktoś chciał yy, teksturpaka ode mnie, więc yy, po prostu stwierdziłem, że wam go dam. Yy, będziecie mieli na wersję jeden siedemnaście na jeden szesnaście i wiecie, będę sobie to aktualizował. Yy, tutaj jest, bo odchudziłem go trochę, bo tutaj było trochę niepotrzebnych rzeczy, które i tak w grze nic nie zmieniały, a ważył więcej, chociaż dużo i tak nie ważył, ale no. Dobra, zajmijmy się tym, co mamy. Robimy nowy folder.
I nazywamy go tak, jak chcemy, żeby nasz e, teksturpak się nazywał, czyli e, w tym przypadku, no nie wiem, no właśnie tak jak tamten się nazywał, tyksyty do poradnik, poradnika, do poradnika. I, i, i wbijamy w to, wchodzimy. I tutaj musimy, tutaj musimy y, zrobić folder nowy y, i nazwać go assets, asysy, etysy. I robimy nowy jeszcze dokument tekstowy, y, bo bez tego, co teraz zrobimy, gra nie będzie widziała nam tego jako teksturpaka. Y, I nazywamy go p a c pacyky, pacyky i zmieniamy jego rozszerzenie z tekstowego dokumentu na mcmeta, mcmeta, enter. Klikamy tak, na pewno chcemy zmienić rozszerzenie i do tego będziemy potrzebowali program Notepad plus plus. Da się bez tego też robić w notatniku, to się da robić, ale ten program jest wygodniejszy, także odpalamy to. I tutaj kopiuję to, to będziecie mieli w opisie. To będziecie mieli w opisie, także to kopiujemy. Oj. Kopiujemy i z opisu wy to kopiujecie, wklejacie tutaj. Tu jest trochę inny wygląd arkuszu zrobiony, dlatego, dlatego to wygląda w ten sposób. I to jest nam niepotrzebne. Co to jest N E W jeden? Nuluj, co to jest? A, dobra. To też można zamknąć i to też. To jest z mojego teksturpaka do animacji. To też jest z mojego teksturpaka. Robimy to i opis. Tutaj wpisujemy, jaki chcemy opis, także możemy nawet zrobić, nie wiem, no yy, lubię placki powiedzmy, albo do, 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 no, no nie wiem, jaki chcecie. S, T, S, T, y, o, wiem, to wam zrobię mie, mie, miejsce na opy i isy, opisy. To jest miejsce na opis. I pack format to jest e, format. <laughs> No, no. E, I różne wersje Minecrafta mają różne formaty. Na jeden siedemnaście jest format siedem, na jeden szesnaście jest sześć, ale nie sugerujcie się tym, bo yy, Bo właśnie, że tutaj macie siedem i sześć w jeden szesnaście, to nie znaczy, że w jeden piętnaście będzie pięć, w jeden czternaście cztery, bo w jeden piętnaście też była szóstka chyba. Yy, jakby no, więc yy, najlepiej to sprawdzić na wiki Minecraft, tam na pewno jest to napisane, bo ja stamtąd brałem właśnie. Na jeden siedemnaście jest siedem, na jeden szesnaście sześć. No to to są te, co ja pamiętam, bo na jeden szesnaście robiłem, uczyłem się robić tekstur packa, a na jeden siedemnaście musiałem zmienić niedawno, także siedemnaście musiałem zmienić niedawno, także no, yy, dobra, bo w sumie to przedłuża mnie potrzebnie. Ctrl S zapisujemy i mamy. Yy, możemy to zamknąć. No i co tutaj jeszcze? Możemy zrobić zdjęcie osiemset na osiemset. To będzie nasze zdjęcie naszego teksturpaka i tutaj je wrzucić i nazwać e, tak samo jak to, tylko rozszerzenie no P N G, a nie M C Meta, nie? No, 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 żeby to było zdjęcie. To rozszerzenie P N G, no i pack P N G się ma nazywać. Dobra, wchodzimy w folder Assets. E, tutaj robimy folder o nazwie Minecraft. E, Minec, nie skrót. Nie skrót, banie. An, an, anuluj. Unuluj. U, unuluj, tak, nie umiem mówić. E, Minecraft. Minecraft. Wchodzimy w to. I tutaj są już nasze teksturki. Jakby będą. Także robimy folder nowy. Folder Textures. Textures. Wchodzimy w ten folder. I ja wam pokażę, jak to wygląda, jeśli chodzi o teksturpaka mojego. Yy, czyli mamy bloki, teksturki bloków, mapa kolorów, czyli... Ała, karetka ruszyła, aż mnie w uszach zabolało. Mapa kolorów, czyli... Dalej tą karetką tam. Yy, czyli kolory trawy, kolory liści, yy, zależnie od biomów. Yy, mamy efekty, czyli... Czyli nie wiem, nie wiem co to. Coś na pewno. Mamy entity, czyli... Yy, czyli jakieś... No entity. Entity to są rzeczy, które... Jakby to powiedzieć? Są rzeczami, które można prze... Nie, to nie o to chodzi. Entity to są zwierzęta, na przykład no moby ogólnie, ale entity to są też rzeczy, które się mogą ruszać, czyli armor stand na przykład, na przykład banner.
Czyli takie rzeczy, które są w trzy D, ale nie są blokami jakby. Tak uproszczone, jakby to wytłumaczyć, bo nie wiem, jak to wytłumaczyć. Nawet nie będę sobie łamał języka, czytając tego nazwę. <laughs> Mamy end, to takie różne rzeczy tutaj są, no różne teksturki, nie? Mamy czcionki, no i tutaj są wszystkie czcionki, nie? Możemy zrobić ze swoją. Mamy menu tutaj, w sensie G U I, no to nie menu w sumie, ale wszystkie jakieś yy, typu, o widzicie, Minecraft napis, to jest napis, który jest w menu głównym, to jest napis, który jest pod napisem Minecraft. Yy, no, co dalej mamy? Itemy. No ale dobra, mniejsza. Yy, żeby wiedzieć, jakie tutaj są rzeczy, yy, teraz możecie zrobić tak, możecie pójść, zrobić tak, możecie pójść yy, po łatwemu, czyli yy, wchodzicie w procent appdata procent jeszcze raz. Otwieracie ten folder kropka minecraft znowu. Wchodzicie w folder versions i tutaj macie wszystkie wersje zainstalowane Minecrafta. Weźmiemy prawie najnowszą, bo tej nie mam zainstalowanej. dwadzieścia jeden W zero pięć A. I tego tutaj nie będziecie mieli. Odpalacie to, klikacie na to prawym przyciskiem, na ten jar. Otwórz przy pomocy WinRara. No, mamy WinRara. Wchodzimy w Assets, Minecraft yy, i Textures. To jest nasz texture pack. I możecie teraz wziąć to, nie no bez tego u góry, te zaznaczyć i możecie to przenieść do naszego texture packa. Yy, I wtedy będziecie mieli, no, ale jeśli chcecie zrobić przejrzy-, przejrzystsze, yy, możecie wypakować cały folder ten Minecraft, czyli ten, yy, do folderu tego, tak jak ja tutaj mam. Tutaj go wypakowywujecie. Yy, I, i to będzie wygodniejsze. I teraz, żeby nie zaśmiecać sobie folderu z teksturpakami, wchodzicie w ten folder textures, yy, właśnie w W, w tym właśnie, w, w, w tym pliku, który wzięliśmy z plików Minecrafta, w tym folderze. I, i tutaj widzicie na przykład bloki, tak? Powiedzmy chcemy zmienić bloku jakiegoś, powiedzmy, nie wiem, kobla teksturkę. Robimy nowy, albo, no tak, no możemy, no folder, block, nazywamy go tak jak tam, bo tam są bloki, bl o cyk. Odpara, odpalamy ten folder blok. Nawet wam dam, o, pełny ekran, o, żebyście mieli, a to tam albo dobra, albo nie, będę, in, będę niemiły. I, i, I tutaj ten folder macie pół, bo kurde, nie chcę całego tego zasłaniać. I bierzemy tutaj, też wchodzimy w blok. I tutaj, a dobra, tutaj już musicie mieć pełen. Tutaj macie wszystkie teksturki wszystkich bloków, które macie w Minecrafcie. Czyli chcemy zmienić w Minecrafcie. Czyli chcemy zmienić teksturkę, nie wiem, bedrocka, no to gdzieś jest na B, tu jest bedrock. I bierzemy tego bedrocka, bierzemy tego bedrocka i z kontrolem, jak trzymacie kontrola, to patrzcie, nie trzymam kontrola, jest przenieść, trzymacie kontrolę, jest kopiuj, kopiujecie z kontrolem. Macie bedrocka w naszym teksturpaku. To se możemy zminimalizować. I klikamy na tego bedrocka prawym. GIMP nam się odpalił. Oczywiście na drugim monitorze, bo jak żeby inaczej. Z plusem se dajemy blisko niego, żeby być. I najlepiej jest wziąć pędzel i rozmiar pędzla na jeden. To mamy jeden piksel. I tutaj pędzel zrobić jeszcze można... A nie, bo nie ma zwykłego kwadratu. No to taki okrągły, ale bez tego rozmycia. Chyba że to jest jakiś... O, jeden piksel. O! O, i widzicie, o. Macie jeden piksel. I możecie se zamalowywać. No to powiedzmy, chcemy jakąś, nie wiem, niebieską obwódkę tu powiedzmy, ne. Se możecie namalować niebieską obwódkę. Czemu tak robimy to? Ponieważ robimy teksturki szesnaście na szesnaście bodajże, czekajcie. A, to jest szesnaście na szesnaście, czyli typowo minecraftowe. I czyli szesnaście pikseli i czyli szesnaście pikseli na szesnaście pikseli, tak? Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię, szesnaście na szesnaście. I czemu szesnaście na szesnaście? Ano temu, bo tak jest normalnie w Minecrafcie i jeśli chcecie zmieniać teksturki wszystkie, możecie zrobić na przykład trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, wtedy to będzie żarło więcej zasobów komputera, ale będzie powiedzmy ładniejsze, będzie realistyczniejsze. Można zrobić sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, to już są w ogóle takie duże i są takie teksturpaki, ale ja Ja wolę, jakoś do Minecrafta mi nie pasują więcej niż szesnaście na szesnaście, bo są, są jakieś sto, sto dwadzieścia osiem na sto dwadzieścia osiem chyba. Ale po co? Według mnie do Minecrafta to nie pasuje. szesnaście na szesnaście. No i po prostu piksel po pikselu sobie rysujemy, nie? Co tu chcemy? No możemy filtry wejść, możemy filtry wejść yy, i nie wiem, to kolory, a nie filtry. Yy, balans kolorów, powiedzmy, chcemy no trochę se pozmieniać, nie? Coś takiego se zrobić, powiedzmy, o, nie wiem, coś takiego. Yy, chcemy takiego bedrocka, powiedzmy. Krycie możemy se nawet mniejsze zrobić, o. Okej. No i powiedzmy, chcemy takiego bedrocka. Robimy plik, zastąp bedrock P N G i teksturka w Minecrafcie już jest zmieniona. Yy, ale powiedzmy, dobra, chcecie zmienić teksturkę miecza, no to robimy nowy folder. Yy, miecz już nie jest blokiem, miecz jest itemem, czyli robimy folder, fo, folder, folder item. Item. Wchodzimy w ten folder. Teraz wchodzimy w ten sam folder tu. A, bo to jest mój... I powiedzmy miecz diamentowy, tak? Yy, miecz diamentowy. Yy, powie... Albo teksturka... Nie, bo teksturka diamentu jest z animacją, to, to nie. Yy, no to dobra, Diamond Chestplate chcemy, tak? Klatę diaksową chcemy inną zrobić. Kopiujemy do item. To możemy zamknąć czy coś. Yy, I znowu otwórz, się odpalił. Przybliżamy i chcemy, żeby diaksowa klata, nie wiem, bo ona jest rozjaśniona przez... A nie, nie jest rozjaśniona, klata jest taka, jaka była. Tylko narzędzie rozjaśniałem, bo były za ciemne według mnie. Chociaż nie wiem, ta obramówka, czy nie rozjaśniałem jej trochę. Bo ja rozjaśniałem, bo tak, teksturka diamentu w Minecrafcie jest rozjaśniona, a narzędzia były za ciemne i nie pasowało mi. Na przykład obwódka ta w teksturce diamentu była z innych odcieni kolorów niż w mieczu. A tutaj, w... no i ja po prostu brałem kolory z diamentu i dawałem je na narzędzia. I jest ładniejsze według mnie, takie jaśniejsze. Ale powiedzmy chcemy, nie wiem, chcemy, chcemy, żeby nasz diament, nie wiem, powiedzmy robimy teksturkę diamentu ciemniejszy, żeby był ten diament, tak? Ciemniejszy diament, czyli Żeby taki był diament nasz. Spoko. Robimy plik, zastąp diamond chestplate i możemy to zamknąć. I to już w Minecrafcie też mamy zmienioną teksturkę, ale mamy zmienioną teksturkę tylko itemku. A co w przypadku, gdy chcemy zmienić teksturkę założonego na siebie? Yy, już robimy to. Wchodzimy tutaj i to jest w models. Wchodzimy w modele, chyba w models, tak. Armor. Armor powiedziałem. I widzicie? Yy, a netherite'owa zbroja to tu jest czasem? Czy, czy przy... co? Gdzie jest netherite'owa zbroja? Dobra, mniejsza. E, robiliśmy diamentowego, tak? E, także bierzemy dia- Diamond Layer jeden, czyli no, no aha, nie, bo, bo, bo tu musimy zrobić jeszcze folder models. Najpierw robimy folder modelsy. M O D E L S. Wchodzimy w ten folder models i teraz kopiujemy tutaj, trzymając kontrola naszą tą klatę, to możemy wywalić. I otwórz za pomocą GIMP po raz kolejny. Yy, przybliżamy, no to już nie jest szesnaście na szesnaście, no ale to jest yy, to trochę na innej zasadzie, no nie, bo tutaj macie rozłożony tę, rozłożony tę teksturkę, a potem ją Minecraft składa, no ale nie będziemy jej zmieniać. Robimy balans kolorów yy, i jak ja to robiłem? Purpurowy tak, to tak i to trochę do przodu, tak, o, okej. No i powiedzmy chcemy taką teksturkę yy, diamentowej zbrojki, także zastąp Diamond Layer. Wychodzimy z Gimpa i w Minecrafcie mamy pozmieniane te teksturki. Nie chciało mi się wam tego pokazywać, ale w sumie wam nie pokażę, bo mi się nie chce jednak, dobra. Yy, to by było chyba na tyle w tym odcinku. To był taki początkowy film. To był taki początkowy film, taki objaśniający takie podstawy, bo jeśli chcecie tylko sobie pozmieniać teksturki, to tak naprawdę ten odcinek wam wystarczy, ale jeśli chcecie pozmieniać więcej rzeczy, nie wiem, animacje porobić, e, albo e, splesze, które są na ekranie, pozmieniać na inne, albo ogólnie jakieś teksty, nie wiem, ten e, poemat Endu, co jest, chcecie zamienić go na coś innego, albo tak jak ja zrobiłem, czyli na język polski go przetłumaczyć. Jak najbardziej. E, To będzie w następnych odcinkach.
E, bo po prostu w jednym, no to jest za dużo trochę rzeczy na jeden odcinek. Yy, ale jeśli no na przykład, nie wiem, chcecie, nie wiem co chcecie, coś chcecie. Przykład, yy, żeby wam się, żeby wam się, co się wam, czekajcie, bo mam laga. Jeśli chcecie, żeby wam yy, mieczyk się niszczył podczas używania go. Yy, akurat tego niszczenia mieczyka nie wiem, czy wam pokażę. Yy, Chciałem wam to pokazać, ale mi to coś nie działa. I ja nie wiem, czy ja coś źle robię, czy, czy co. Ale robię tak samo, nawet, nawet kurde wziąłem od devu i jego kod cały skopiowałem od niego, jeden do jeden, z jego teksturkami i tak nie działa. Także ja nie wiem, ale możemy spróbować, może zadziała. Ale no, generalnie to by było tyle. Chyba więcej nic wam nie mam do pokazania w tym odcinku. Także dzięki za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, no i cześć.